Zobaczcie, kto pomagał nam dzisiaj przy remoncie naszego nowego, starego domu. Oczywiście była to Rozalka, która idealnie spełniła swoją rolę kierowniczki budowy. Można powiedzieć, że to ona podjęła decyzję o zmianie wyglądu schodów, a Kacper jej tylko pomógł. A tutaj widzicie już schody po likwidacji. Według mnie wyglądają o wiele lepiej. A wy jak sądzicie? Dla mnie wygląda to o wiele nowocześniej, no i przede wszystkim świeżej. Jeśli chodzi o update sypialni, to możecie zauważyć, że w sypialni ściany czekają już tylko i wyłącznie na ich pomalowanie. No a tutaj uwaga, uwaga, kto zgadnie, skąd te deski? No a deski oczywiście pochodzą z boazerii. Tak, udało nam się zdjąć już całą boazerię w małej łazience. Teraz wystarczy tylko położyć płyty regipsowe, a następnie kafelki. W sumie myślę, że dałabym radę to sama zrobić. Ale zostawmy tę robotę panu Heniowi, który jest ekspertem. A co udało nam się jeszcze zrobić? A w sumie komu? Kuby brat Kacper razem z tatą założyli nam światła w całej piwnicy. Ale niestety nie udało się bez małej wtopy. Na szczęście wszystko zakończyło się dobrze i buty Kaspra zostały również uratowane. A ten ciężki dzień zakończyliśmy w najlepszym gronie, jedząc najlepszą pizzę.